Witajcie, z tej strony MadWilli. W tym materiale otworzymy sobie 49 prezentów. Nie 50, ponieważ jeden już otworzyłem. Myślałem, że jak będę po prostu kupował, to będą mi się odkładać w magazynie, ale po prostu te prezenty, te skrzyneczki od razu są otwierane. Także tutaj możecie zobaczyć, co z tego może wylecieć. No, chciałbym tą śnieżną kulę, ewentualnie panterkę. Dobra, no to lecimy. Opening 49 prezentów. Bogactwo. Kamuflaż może być. Dziadostwo. Nic ciekawego. <laughs> Dawać mi tutaj śnieżną kulę, no. Coś czuję, że nie będzie. No to zawsze mam pecha. Ale jak opening, to opening. O kurczę, 75 zł. Co ja z tym zrobię? O kurczę. Potężne sumy. Kamuflaż, no niech będzie. 300 zł. Na nowo można sobie życie ułożyć. Wolne doświadczenie szybko leci. No jak była bieda, tak dalej jest. Na razie dramat. Jeszcze 25 prezentów. Prezentów, które muszę sobie sam oczywiście kupić.
O, jest czołg. No ten czołg już miałem. Także zobaczmy, jaka jest rekompensata za niego. <laughs> 700 tysięcy kredytów. Pozdro. Lecimy dalej. Ostatnie 20 prezentów. Jakiś kamuflaż. Świąteczna radość. Na razie to jest totalny dramat. Dobra, ostatnie 10 prezentów. Nic ciekawego. No, żeby to chociaż panterka wyleciała, no. Ale dramat. I ostatni prezent. 300 zł. O, mogę kolejne 50 kupić, ale tym razem po 75 tysięcy. Dobra, skoro otworzyłem 49, kupię ten ostatni 50 prezent. Dramat. Także to by było na tyle. 50 prezentów otworzone. Drop jest tragiczny. Wolne PD poszło w pizdu. I tyle. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.